Witajcie, zaczynamy od rozgrzewki.
I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. And we'll say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back into the car. On the backseat in the moonlit dark. Wrap me up between your legs and arms. Ooh, I can get enough. You know you could tear me apart. Put me back together and take my heart. I never thought that I could love this hard. Ooh, I can get enough. Ooh, you got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. And we'll say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. And baby, you burn so hot, you make me shiver with the fire. You got this thing started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Baby, you burn so hot, you make me shiver with the fire. You got this thing started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then Bring it right back. Oh, say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're closer, give me the shivers. Oh, baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then we'll bring it right back. Oh, say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're closer, give me the shivers. Oh, baby, you wanna dance till the sunlight cracks. When they say the party's over, then we'll bring it right back. Yeah.
Witajcie! Na dzisiejszych zajęciach grupa starsza nauczymy się drugiej części tańca Cha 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 Chelo. Ostatnią część skończyliśmy na krokach do przodu i do tyłu. Przypomnijmy, jest krok do przodu, krok do przodu, 4 do tyłu. To się powtarzało dwa razy. No i teraz od prawej nogi będziemy robić taki krok do przodu, ale niepełny, czyli ciężar ciała przenosimy na prawą nogę do przodu, wracamy do tyłu na lewą i robimy krok cza-cza do boku w prawą stronę. Cza, cza, cza. Zostaje lewa noga, ona idzie do przodu i znowu przenosimy ciężar ciała do przodu. Raz, do przodu, wracam do tyłu, dwa, cza, cza, cza. Uwaga, jeszcze raz. Przód, tył, cza, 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 przód, tył, cza, cza, cza. Jeszcze raz. Przód, tył, cza, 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 przód, tył, cza, cza, cza. W naszym układzie to są tylko dwa kroki, ponieważ będą znowu dwa kroki cza, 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 ale będą one z obrotem, czyli ta noga prawa, która szła nam do przodu, będzie robić obrót. Uwaga, stawiamy tą prawą nogę, jakby krzyżujemy przed lewą, do boku, obracamy się i od razu od prawej nogi robimy dwa kroki w prawą stronę. Cza, cza, cza. I to samo lewa. Krzyżujemy, obracamy się i idziemy do boku. Cza, cza, cza. Ok, połączmy. 5, 6, 7 i raz, dwa. Cza, cza, cza. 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 Ok, zaczynamy teraz refren. W refrenie będą bardzo szybkie 4 kroki do boku. One nie będą miały łączonych nóg, tylko tak delikatnie po prostu będziemy sobie przytupywać drugą nogą kroczek. Już mówię i pokazuję, o co chodzi. Jest raz, dwa, trzy, cztery. Czyli nie łączymy w tym kroku nóg, Tylko delikatnie stawiamy po prostu nogę do środka, ze względu na to, że to są bardzo szybkie kroki. Uwaga, zaczynamy w prawą stronę, 4 kroki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, zostaje nam prawa noga wolna, ją bierzemy do przodu. Raz, dwa, trzy. Wracamy na i cztery, robimy twista. I cztery. Nogi idą w prawą stronę. Hop, hop. I znowu jest. Raz, dwa, trzy i cztery. Uwaga, jeszcze raz, te same nóżki do przodu. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. I teraz ostatni kroczek w refrenie. Prawą nogą odbijamy się zegareczkiem dookoła siebie, czyli lewa zostaje w miejscu, a my idziemy tą nogą do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kroki, cztery uderzenia. Ok, połączmy sobie cały refren. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I to będzie się powtarzało, jak dobrze pamiętam, dwa razy. Zaraz zobaczymy jeszcze z muzyką. I zaczniemy sobie dzisiaj kawałeczek drugiej zwrotki. Będzie znowu krok cza-cza-cza, ale teraz prawą nogę będziemy stawiać do tyłu na samym początku, czyli uwaga, tak jak przenosiliśmy ciężar ciała do przodu, tak będziemy przenosić go do tyłu, czyli jest prawa noga do tyłu, ciężar ciała jest do tyłu, lewa noga jest na palcu, wracam na lewą nogę, teraz prawa jest na palcu i jest cza, cza, cza. I teraz jest lewa noga do tyłu, tył, przód, cza, cza, cza. Znowu jest prawa do tyłu, tył, przód, ciężar ciała. I teraz uwaga, kroki cza, cza, cza. Nie idę do boku, w prawą stronę, tylko do przodu. Cza, cza, cza. I teraz lewa noga jest do przodu. Przenoszę ciężar ciała, wracam i od lewej nogi wykonuję kroki do tyłu. Cza, cza, cza. Uwaga, jeszcze raz. Ten moment, czyli jakby druga część zwrotki. 5, 6, 7 i raz, dwa, cza, cza, cza. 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 Ok, połączmy sobie wszystkie nasze kroczki od początku. Zaczynamy od prawej nogi do przodu. 5, 6, 7 i raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza.
Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, tył. Raz, dwa, cza, cza, cza. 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 Ok, spróbujmy ten fragment zatańczyć z muzyką. 5, 6, 7 i raz, dwa, cza, cza, raz, dwa, cza, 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 raz, dwa, cza, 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 raz, dwa, cza, cza, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i cztery, raz, dwa, trzy i cztery. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i cztery. Do tyłu. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, cza, cza, cza. Raz, dwa, do przodu. Raz, dwa, do tyłu. Ok, zatańczmy całość z muzyką.
Oye, muchacha, nena de mi corazón, ¿qué te pasa? Me matas con tu facha, te vi bailar guaracha y el cha-cha lo traje pa' ti. Y la bonanza, coquetea para mí, dime que sí. Cómo te encanta seducir con tus labios sensuales, ven, bésame, hazme sentir.
Raz, dwa, cza, cza.
Vamos, salta, muévete, la faldita súbete, let's get wild and cha-cha all night long, yeah.
Dwa.
Everybody in the party do the cha-cha. Everybody work it, feeling cha-cha. Hey muchacha, give me your cha-cha.
Y cha cha cha, 1, 2, 3, pa' bailar.
Everybody in the party do the cha-cha. Everybody work it, feeling cha-cha. Hey muchacha, give me your cha-cha.
Y cha cha cha, 1, 2, 3, pa' bailar.
Oye muchacha, me tienes mareado, tú me pones de lado, me la han tumbado al caminar y no puedes negar que este ritmo te pone a sudar, cosita rica. Dime qué.